Cześć, z tej strony Foodies w podróży, czyli Zosia.
I Kuba.
Zapraszamy Was na najbardziej winny odcinek w całej serii z Bordeaux, bo właśnie dzisiaj zabierzemy Was do Muzeum Wina, które tam widzicie majaczy w tle.
Bardzo ciekawą ma architekturę. Różne osoby mówią, że przypomina im to różne rzeczy. Dla mnie od razu to wyglądało jak taka zmyślna karafka na wino, ale słyszałam już różne opcje. Ciekawe jak, jak wam, co wam to przypomina. Możecie pisać w komentarzach.
Tak, piszcie w komentarzach, ciekawi jesteśmy waszych, waszych pomysłów. No i co? I chyba nie czekamy długo, lecimy, bo musimy kupić bilety, a dzisiaj plan mamy bardzo napięty, bo w tym winnym odcinku nie tylko Muzeum Wina w planach, zobaczycie później też e, francuskie chateau, które planujemy odwiedzić i Wam pokazać, mm, więc zostańcie z nami do końca, bo dużo wrażeń dzisiaj będzie. Jeżeli jesteście tak jak my fanami wina, no to na pewno e, dużo ciekawych e, materiałów e, będziecie mogli zobaczyć.
Po drodze zatrzymaliśmy się jeszcze na śniadanie w polecanej piekarni w porcie, rzut beretem od Cité du Vin. Wybraliśmy tosty zapiekane w sosie beszamelowym, Kuba klasyczny croque monsieur, a ja z moim ulubionym kozim serem. Do tego oczywiście kawa i drobne wypieki. Za wszystko zapłaciliśmy niecałe dwanaście euro.
W Muzeum Wina wybraliśmy opcję zwiedzania ekspozycji stałej, w której zawarta jest degustacja wybranego wina z widokiem na panoramę miasta. Po wejściu przenieśliśmy się do świata winnic, których bezmiar przedstawiony jest w niezwykły, interaktywny sposób. Winiarze z najrozmaitszych zakątków świata opowiadają o swoich uprawach. Poznaliśmy najważniejsze czynniki wpływające na jakość produkowanego wina, wśród których największą rolę odgrywa wiedza i kunszt ludzi za nim stojących.
Już sama mnogość i rozmaitość odmian Vitis vinifera, czyli winnego krzewu, może przyprawić o zawrót głowy. Po zapoznaniu się z kilkoma ich nazwami, na prostej animacji odświeżyliśmy sobie proces produkcji od zbioru owoców aż do kieliszka. Najciekawszym elementem ekspozycji okazało się laboratorium smaków i zapachów. Testowanie ich to niezła zabawa, ale uwaga, nie wszystkie są przyjemne.
Cześć kochani, jak widzicie, my już jesteśmy na degustacji. Zwiedziliśmy wystawę stałą, która była naprawdę bardzo ciekawa i dużo się dowiedzieliśmy.
Bardzo interaktywna.
Tak, mieliśmy wszyscy audioprzewodnik z słuchawkami w języku angielskim, bo polskiego nie było, ale to jest...
Czy było wiele języków do wyboru, ale akurat polskiego nie było, co nas nie zaskoczyło też szczególnie, więc...
Tak.
<laughs>
Spodziewaliśmy się tego oczywiście. Dowiedzieliśmy się, jak powstaje wino od w zasadzie ziarenka przez glebę, owoce, cały proces. No naprawdę mega, mega dużo ciekawych informacji, dużo się można było dowiedzieć i też takich różnorodnych dużo było tam stacji.
Tak, interaktywnych właśnie, tak jak mówiłem, więc można oglądać filmy trzysta sześćdziesiąt, takie, nawet takie fotele, na których się w zasadzie leży i też na suficie jest jakby prezentowany e, program, e, filmy, bo można dowiedzieć się o całym procesie, jak w ogóle powstaje wino od momentu jakby zbiorów do zabutelkowania, ale też można poznać e, takie jakby życie e, tych ludzi, którzy tak pracują z winem e, i zobaczyć, jak to wygląda na przestrzeni od zimy, wiosny, lata, aż po jesień, bo każdy, każda pora roku tak naprawdę czym innym się charakteryzuje i, i winiarze wykorzystują te pory roku na inne jakby aktywności, które, które są wszystkie ważne w całym procesie po to, żeby wino finalnie e, smakowało jak najlepiej.
Winiarza.
No i my degustujemy mm, wino z Bordeaux oczywiście. Zosia zdecydowała się na Crémant de Bordeaux, czyli na e, wino musujące.
Tak, wino musujące, delikatne, takie trochę miodowe, cytrusowe.
A ja Blanc, Chenin Blanc, o ile dobrze pamiętam, nie, nie jestem pewny teraz, ale białe wino też, bo do tej pory piliśmy tutaj same czerwone wina z Bordeaux, więc stwierdziłem, że musimy też białego wina z Bordeaux spróbować. No i też jak dostaniecie się właśnie do muzeum tutaj wina, to warto wspomnieć, że tą degustację na ósmym piętrze z panoramą dookoła na, na, na Bordeaux, które widzicie za nami, macie w cenie, więc e, warto, bo jakby to doświadczenie wtedy jest takie pełne,
Dokładnie. I co warto jeszcze powiedzieć o tej degustacji? Możecie wybrać sobie, jakie wino chcecie. Tak jak Kuba wspomniał, ja wybrałam Cremant, Kuba inne białe.
a nie musi być z Bordeaux.
Nie, nie musi być Bordeaux, nie musi być białe, może być musujące, może być zwykłe, jakie wolicie. Panie są bardzo miłe, tutaj uprzejme, doradzą w razie czego. A jeżeli jesteście tutaj z dziećmi, to dostają w gratisie sok winogronowy.
No i e, też z lokalnych winogron. No i co warte podkreślenia, cena to dwadzieścia dwa euro za zwiedzanie muzeum. Macie czas nieograniczony, możecie tutaj sobie chodzić ile chcecie na stałej ekspozycji, plus degustacja z tym właśnie panoramą trzysta sześćdziesiąt stopni na ósmym piętrze, e, z widokiem na rzekę, z widokiem na Bordeaux. Więc wydaje się, że cena ok, nie jest najniższa, ale jak na to doświadczenie, które tutaj otrzymujecie, e, to, to warto i, i myślę, że warto się zdecydować. E, Po prostu odwiedzić, ciężko sobie wyobrazić odwiedzenie Bordeaux bez takiego doświadczenia win-, winiarskiego.
Nawet jeżeli nie jesteście specami od wina, a może nawet zwłaszcza jeżeli nie jesteście.
A my lecimy, bo przed nami szybki obiad i, i widzimy się w chateau, bo taki mamy plan na dziś, żeby Wam pokazać jeszcze chateau, te wi-, winorośla z bliska i tam również czeka nas degustacja, więc widzimy się za chwilę.
Obiad zjedliśmy w pobliskiej Halle de Bacalan, ale o tym opowiemy więcej w odcinku o jedzeniu w Bordeaux.
We Francji po udanym posiłku przychodzi czas na deser lub tradycyjną deskę serów. Nie mogliśmy dziś wybrać inaczej. Udaliśmy się na degustację serów do wyjątkowego miejsca. Bar à Vin znajduje się przy lokalnej Akademii Wina, więc lepiej nie mogliśmy trafić. Za talerz francuskich serów i wędlin z dwiema lampkami regionalnego wina zapłaciliśmy niespełna dwadzieścia euro. Kieliszek dobrego wina wypijecie tu już za dwa i pół euro.
My już zmierzamy do e, chateau, do Chateau Saint-Ahon. Ahon się pisze, więc chyba Ahon się, Ahon, tak.
O. Z Cité du Vin podjechaliśmy tramwajem bardziej w stronę centrum i tam przesiedliśmy się już w tramwaj jadący prawie że bezpośrednio do chateau. Z tramwaju trzeba się przejść spacer około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut.
No i to jest w ogóle super sprawa, bo kupujecie sobie bilet po prostu na komunikację miejską tam za tego euro, za te euro osiemdziesiąt, euro czterdzieści pięć, zależy w jakiej tam opcji kupicie. I w dwadzieścia pięć, no tak realnie trzydzieści minut, e, znajdujemy się w, w Blanquefort, czyli na dworcu, który znajduje się dosłownie dwadzieścia dwie, trzy minuty spacerem, e, od chateau, więc to jest chyba, nie wiem, my nie znaleźliśmy chateau bliżej położonego, e, Bordeaux. No i planujemy tutaj wybrać się do ogrodów. Te ogrody zdobyły nawet złotą nagrodę za, za właśnie najfajniejszy event winny.
Jest taka ścieżka edukacyjna zrobiona z jakimiś punktami interaktywnymi. Było na stronie taki opis, że można z telefonem swoim skanować kody Q R i tam różne informacje zdobywać na temat tej winnicy. Zobaczymy, jak to wygląda.
No i cały spacer ma się też zakończyć oczywiście degustacją wina, więc, e, też nie możemy się doczekać, jesteśmy ciekawi, jak te wina, e, będą smakować właśnie z tego chateau. E, na pewno podzielimy się z wami swoimi wrażeniami, więc za chwilę widzimy się w Chateau de Saint-Ahon, przepraszam.
Na tej tablicy jest super ciekawostka a propos nietoperzy. Co mają wspólnego nietoperze z winnicą? Otóż nietoperze ochraniają winnicę. W całej winnicy są rozwieszone takie budki, to są takie domki dla nietoperzy specjalnie. Dlaczego nietoperze są tutaj takie ważne? Otóż one zjadają, tu jest napisane grape worms, czyli takie gąsienice, które zjadają winogrona. I taki jeden nietoperz, one są takie malutkie bardzo i potrafi w jedną noc zjeść około dwa i pół tysiąca tych owadów. No to jest niesamowita ochrona. Podejrzewam, że nikt by nie chodził i nie zbierał tych <laughs> gąsienic, także super pomocne zwierzaki. Mega ciekawe rzeczy. I to jest tylko jedna z takich tablic, które są tutaj rozstawione po całym terenie. W ramach tego spaceru Le Jardin de Mirabel można przeczytać naprawdę mnóstwo takich ciekawostek.
Kolejna tablica i kolejna ciekawostka. Tym razem możemy się więcej dowiedzieć o zasadach dotyczących etykietowania butelek z winem i przede wszystkim informacje zawarte na etykietach możemy podzielić na dwa typy. Te, które są fakultatywne, mogą się znaleźć, ale nie zawsze się je znajdziecie na butelkach wina, oraz na informacje, które są wymagane przez prawo. No i wśród tych fakultatywnych takie winnice jak Chateau Saint-Ahon informują między innymi o tym, że to jest Grand Vin de Bordeaux, czyli wysokiej jakości wino, które, w którym znajdują się wyselekcjonowane najlepsze wina z Bordeaux. Oprócz tego herb chateau, ponieważ właśnie jest to chateau z tradycją, od wielu lat już tutaj się uprawia winorośla, więc ten herb się pojawia i pojawia się również nazwa chateau. Pod spodem rok, rok, który też nie musi się pojawiać, chociaż najczęściej, jak wiemy, na, na winach się pojawia. No i informacje wymagane przez prawo oczywiście, czyli to, co znamy doskonale również z, ze wszystkich butelek z winem, które kupujemy w Polsce, nie tylko francuskich. Informacja o mocy wina, że tak powiem, o tym, żeby pić odpowiedzialnie, żeby w ciąży nie pić wina, o pojemności, dlatego że możemy mieć pół butelki, czyli trzydzieści siedem i pół centylitra, możemy mieć tradycyjną butelkę, najczęściej spotykaną siedemdziesiąt pięć centylitrów, no i półtora litra, czyli podwójna butelka, magnum tak zwane, to jest właśnie taka wielka butelka, też się czasem w Polsce da spotkać, no ale oczywiście raczej na jakieś większe okazje takie wino otwieramy.
Kolejna tablica, kolejna ciekawostka, tym razem o beczkach dębowych. Mamy tutaj wypisane nazwy konkretnych beczek i w zależności od regionu typowe pojemności dla nich. W Bordeaux najbardziej typową pojemnością jest dwieście dwadzieścia pięć litrów. Mamy też tutaj rozpisany proces wypalania beczek i takie fajne zdjęcie z ogniem w beczkach. I rozpisane, jak temperatura wypalania wpływa potem na smak wina przechowywanego w danej beczce. I tak, niski, niska temperatura wypalania zapewnia temu trunkowi wysoką zawartość tanin i dość delikatne aromaty. Wysoka temperatura zapewnia takie spalone nuty, jest napisane toasted notes i te taniny takie w miarę. No i oczywiście, jak się można domyślić, najlepszy jest medium heat, czyli ta średnia temperatura wypalania zapewnia maksymalny przekrój aromatów i średnie taniny. Także takie ciekawostki można tu przeczytać. Także wcześniej mieliśmy jeszcze tablicę o dębach i o tym, gdzie rosną we Francji, w jakich regionach. Najwięcej ich jest, kiedy zostały zaczę-, kiedy zaczęliśmy używać beczek do wina. Bardzo wcześnie, bo już w latach, w roku siedemsetnym beczki zastąpiły amfory. Amfory były mniej wygodne, bo trzeba było je przechowywać pionowo. Beczki można rolować, bo są ciężkie, to jest super. Można składować jedna na drugiej. Są większe i łatwiejsze w transporcie. Głębokie, um, spicy, takie pełne wino, wytrawne. Bardzo bogaty aromat, czuć wanilię, czerwone owoce, trochę beczkę. Bardzo dobre wino.
I które to jest?
Um, to było to.
Czyli to jest wino z którego roku? Bo widzę, że ma jest...
Z dwa tysiące dziewiętnastego roku Colbert Canet Haut Médoc. Grand Vin de Bordeaux.
Dobra. To daj teraz ja spróbuję. Barwa jest taka jaśniejsza nieco. Trochę bardziej jak czerwona porzeczka. Jaśniejsza niż te Bordeaux, które do tej pory piliśmy. No, wyczuć też można czarną porzeczkę, trochę owoce, lasu. Czuć też kwasowość lekką.
Ciekawe. E, nie bardzo ciężkie, jak na czerwone wino nie jest bardzo ciężkie. E, kwasowość oczywiście wyczuwalna. E, fajne wino. Ciekawe. To jest wino jeszcze ze starą etykietą, albo co ciekawe, dlatego że tutaj e, ta pozioma etykieta, z tego co pamiętam, została zmieniona, czy...
Tak, coś było na tej ostatniej tablicy, którą oglądaliśmy, tej wam nie pokazywaliśmy, było tam wypisane różne etykiety z różnych lat.
Dobra, zaraz próbujemy drugie. No i mamy drugie wino, które tutaj degustujemy. To jest już Chateau Saint-Ahon, takie tradycyjne tu, klasyczne wino, bym powiedział, najbardziej znane z, z tego chateau. I ono jest miksem czterech różnych szczepów, które tutaj są uprawiane. Polecane z, z kurczakiem na przykład, co ciekawe, chociaż to czerwone wino, ale no tak nam tutaj pani opowiedziała. Powiedziała też, że ten rocznik jest inny niż wszystkie ze względu na to, że ze względu na warunki pogodowe, więc zaraz zobaczymy. Widzę już po barwie, że jest dużo ciemniejsze od poprzedniego wina.
Ja tylko dopowiem w przerwie, jak Kuba wącha, że to jest rocznik dwa tysiące trzynasty.
Mniej intensywne, zwłaszcza po tamtym, ale ciekawe. No próbujemy. Przyjemne, zupełnie, zupełnie inne od poprzedniego. Jakby bardziej w śliwki uciekało, w wiśnie, w takie bardziej kierunki, mniej, mniej też jest kwasowość oczywiście, ale trochę niższa według mnie i rzeczywiście czuć bardziej takie owoce jak wiśnie, śliwki, trochę mniej te czarne porzeczki. Ciekawe wino, cieszę się, że spróbowałem wina tutaj z Saint-Ahon z dwa tysiące trzynastego roku. Myślę, że było warto chociażby z tego względu zdecydować się na degustację.
Spróbujmy. Faktycznie pachnie zupełnie inaczej. Nie ma tych takich waniliowych, dębowych nut. Bardziej owocowe, trochę bardziej kwaśne w zapachu. W smaku też mocniej owocowe, nie jest takie ciężkie. Mniej wytrawne, tam to było więcej tanin miało. Um, dobre, chyba nawet bardziej mi smakuje niż to pierwsze. Do domu kupiliśmy jeszcze sobie Mirabelle. E, To jest wino też z tej winnicy z dwa tysiące pierwszego roku.
dwudziestego pierwszego.
Z dwa tysiące dwudziestego pierwszego oczywiście. Na etykiecie taki sympatyczny osiołek. To jest wino rosé, jak widać po kolorze. Bardzo jestem ciekawa, jak będzie smakowało.
Kończymy naszą winną przygodę. Cały dzień spędziliśmy dzisiaj pod znakiem wina, to znaczy yy, wina i całej w ogóle historii wina, yy, metod uprawy.
Całego procesu,
Dokładnie, to jest niesamowite i bardzo ciekawe, jak dużo wysiłku ludzie wkładają tutaj właśnie winiarze w to, żeby ich wino było jak najlepsze, żeby było wyjątkowe. No zwłaszcza tutaj w Bordeaux, gdzie naprawdę y, czytaliśmy, już nie pamiętam liczb, ale tych y, winnic jest bardzo dużo, winiarzy jest bardzo dużo, jest bardzo dużo też niezależnych winiarzy, więc naprawdę tutaj są szaleni na punkcie wina i wydaje się, że to jest punkt obowiązkowy chyba.
o, okręgów i...
Jeżeli jesteście w Bordeaux, to Cité du Vin, które pokazywaliśmy wam wcześniej, to jest minimum, ale warto też wybrać sobie jakieś chateau.
Tak.
Zobaczcie, my znaleźliśmy chateau dwadzieścia pięć minut tak naprawdę od, od Bordeaux. Tramwajem można dojechać i, i nie ma wymówek, warto skorzystać.
Jeśli macie wynajęty tutaj na miejscu samochód, to po prostu wskażcie którykolwiek chateau na mapie i się do niego wybierzcie. Myślę, że nie ma tutaj za bardzo znaczenia, do, do którego się wybierzecie, do któregoś należy się wybrać w Bordeaux.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. My zabieramy butelkę naszego rosé i lecimy na kolację, żeby zjeść sobie pewnie deskę pysznych serów i wędlin właśnie z butelką rosé Mirabelle, które kupiliśmy tutaj w Chateau d'Ahon. A wy smakujcie życie.
I pamiętajcie o przekąskach.